Hejka, tutaj Ola. W dzisiejszym odcinku, tak oczywiście mgiełka się nam tu bawi, chciałabym pokazać Wam ten domek, który wybrałam, żeby nasza, o już włączę, nasza Lidia i e, Mgiełka sobie mieszkali, tak? No to oczywiście do telewizora. Bożko, do telewizora, co ja mówię? E, do radia. E, ja jej kazałam usiąść, ona nie usiadła. Eee, o, to, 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 chciałam to zobaczyć, to, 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 to. I właśnie wprowadziłam się do domku, e, zaraz wam pokażę, jak go ustroiłam, a to, to, to mały piesek, mały piesek, powiedzcie, że mały piesek. O, właśnie zobaczyłam, że nasza e, sąsiadka, tutaj, tu, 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 ma boksera. Boksera ma. Tutaj mieszka, tak? Ma boksera i ja, mnie to zadziwiło, ja się bałam, że mi kotka zabije, tak? Że nie zabije, tylko zaatakuje coś w stylu, ale wiem, że w Simsach nie może piesek zaatakować kota, tylko mogą się bawić, tak? Czy mogą zaatakować? <laughs> Ale słodziak. Jaki maluśki. Ojej. Czekajcie. O, to mały bokserek? Nie wydaje mi się. E, już Wam pokazuję, jaki domek zrobiłam. Tak. Wygląda on z daleka tak. Oczywiście wszystko dla kota jest na dworze lub w domu. <clears throat> Wszystko jest tutaj z zwierzaków, tak. Takie legowisko dla kotka zrobiłam tutaj, bo większe by mi się nie zmieściło. Takie lampeczki. Oj, co się stało? Coś mi się włączyło na komputerze. <clears throat> Łóżeczko takie ładne, półeczka do książki. Co to jest? Nie, też. Eee, <clears throat> łazienka też ze zwierzaków, kuwetka. Eee, eee, próbowałam nagrywać kilka razy. <clears throat> Znaczy, jak jeden raz nagrywałam i meblowałam wtedy dom, wyłączył mi się po prostu, wyłączyło mi się nagrywanie. I musiałam teraz zacząć od nowa, więc postanowiłam, że ustroję domek jak nie nagrywam, a yy, pokażę, jak, na, jak go ustroiłam w nagraniu, tak? Kuchnia wygląda tak. Zastanawiam się, czy kupić kościldę, ale ona wtedy mi będzie kota mędlolić. Yy, salon tak. Jadalnia taka malutka, tak oczywiście. I miseczka dla kotka, radio ze studenckiego życia, bo nie było ze zwierzaków. To wszystko <laughs> też pewnie ze zwierzaków wiadomo, nie? Tak, i chciała, ja nie zauważyłam, że moja mgiełka, Steve, tak, ma y, świniaczka, tak? Te <clears throat> dwie cechy są bardzo fajne, geniusz i żywiołowa, ale świniak, nie zauważyłam nawet tego, bo od razu stworzyłam, tak? Nie patrzyłam się w cechy.
Dobrze, e, tak, witamy w jesiennym Isla... No Boże, Isla Paradiso chciałam powiedzieć. Witamy w jesiennym domu. Zrobiłam sobie sąsiadów? Nie, nikt tutaj nie mieszka. W jesiennym e, Atlas Points. Tak wygląda jak na pustyni to. Tak. No i gdzie jest nasz domek? Zgubiłam się. <laughs> Tak, tutaj. Yy, nasza Simka. Jakbyśmy ją tak nagrywali. Dowiedziałam się, że w, <clears throat> przepraszam, w pokoleniach można sobie nagrywać rodzinkę, tak? Pierwszy film. I potem można to oglądać, jak to było słodkie, jak Mary nagrała, a potem <laughs> to oglądała. Tak. Dobra. Dość tych czułości, przejdźmy do grania. Eee, za ile dni? Za dwadzieścia pięć dni, o matko. A ty? Za szesnaście. Nie! To ma być zwierzaki, a nie studenckie życie. Halo! Ty masz wszystko dobrze, zabawa ci rośnie. <clears throat> Podrap sobie drapaczko. Jak słodko. <laughs> Dobra. A ty miałaś usiąść. I czemu nie siedzisz? Przepraszam, mam tą chrypę nieznośną. Chciałam tutaj taki postawić taki wielki domek dla kotka, taki e, się nazywało Koci Raj chyba, tak coś w tym. Koci Gaj? Koci Raj, takie coś. I teraz wam pokażę, jak on wygląda. To jest koci... Kocia dżungla, tak. Tak to wygląda, ale zobaczcie, jak to wygląda z daleka. O, chwila, muszę włączyć na czas, żeby tak zrobić. Czekajcie, teraz ja zwolnię. No i jak to wygląda, tak wiecie. O Jezu, ja nie, ja nie, wiem, że mój kotek chciałby się tutaj bawić, tak, mój kotu jest. Yy, <clears throat> ale przepraszam, osobiście nie, bo on, ona wtedy, znaczy ten dom by nam zasłaniał całe widoki na nasz domek, tak. A nasz domek jest taki, osobiście nie zmieniałam koloru ani nic, tylko muszę auto jeszcze tutaj kupić. Czekajcie, zajmę się autkiem. Czy tutaj gdzieś jest tutaj do postawienia autka? Się wcześniej wydawało, że było. Pojazdy. Tak, wezmę ze studenckiego życia ten parking fajny. I autko, autko nie starczy. Kombi. To jest fajne. To, weźmiemy to. Yy. Ten odcinek będzie strasznie krótki. dziesięć minut. Takie coś, bo ja nie chcę nagrywać wieczności, bo wiecie, mam swój świat <laughs> normalny. Yy, więc chciałabym nie nagrywać aż tak długo. <clears throat> Solówkę sobie zrobić. Yy, więc będzie tak powyżej dziesięciu minut, coś w tym stylu. To jest zabawka, poćwiczę sobie polowanie przynajmniej jeszcze. No drapiesz tą drapaczkę, czy nie?
Tak. Tak, yy, wiedziałam właśnie, że można tutaj strzec obiekt, obiekt, przepraszam, jak kotek może strzec. No psa to rozumiem, no ale kota. Szkoda, że nie ujęłam tutaj, jak moja sąsiadka się wprowadza z tym wielkim psem. O Jezu. Dobra, i postanowiłam, że ona odwiedzi tą sąsiadkę. Bo chciałabym... Blackburn? Blackburn. Tak, nazywa się Blackburn. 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 Tak, dziwne nazwisko. Yy, a wtedy kotek zajmie się zabawą. Przyspieszymy? Przynajmniej w Aplesa... O, jakie ładne autko. Następna sąsiadka przyjechała. <laughs> Same sąsiadki będą dookoła, tak? Tutaj jeszcze nikt nie mieszka. Eee, tak. A Pleasant Point nie zacina mi się tak jak Isla Paradiso. Bo w Isla Paradiso, nowy dodatek to wiadomo, yy, zacina się na przykład jak włączę na yy, super tempo, to ono się zacina. I to jest bardzo straszne, bo wtedy będę musiała odczekać z dziesięć minut tych marmii, dlatego że tutaj są drzwi. <clears throat> Odczekać dziesięć minut, aż... No zjedz to! Tak, e, tak, zakochali się jeszcze w sobie, no proszę. Romans z maskotką. Jak on wygląda normalnie, bo mam nadzieję, że to facet. A kobieta to nie wiem. Kobieta się w kobiecie nie zakochuje. <laughs> Dobra, ej, a gdzie on mi zostawił w sumie prezent? Bo się tutaj w tym otoczeniu nie, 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 wiecie. Nie orientuję. Bo już dawno to nie grałam. Gdzie ty jesteś, panie zabawko? Boże, panie, panie, panie. O, jest ważniakiem, uu. <clears throat> No ładny jesteś, nie przesadzam. Ale ty masz na sobie ogrodniczki. On ma na imię Rod. Dobra, ej, miałeś odwiedzić. I czemu nie odwiedzasz? Zjedz. Jedz najpierw. <clears throat> Może ich nie ma w domu? Jesteście? Tak, nie ma. Ja chciałam ją odwiedzić, a wyszła sobie. Zostawiła tego pieska małego? Nie, Boże, co kupiła to? Jezu. Dobra, dziewięć minut. Ma nag- mamy nagrywać dziesięć. Dobra, włączę ten czas, bo kotek. Chcę zobaczyć, jak on się tym bawi. Chcę to zobaczyć. Ej, nie baw się jeszcze, nie baw się jeszcze, nie baw się jeszcze. Ten ptaszek jest zajebisty.
O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. E, tutaj jesteś, kotku. Ej, kotku. A, dobra. Mam cię. Jesteś uchwycony na wizji. Kocia. <laughs> Słodko. Ojej. Dobra, wyłączę tego. <clears throat> Wszystko widzę tego taba. Tak, ja i choroba. Yy, tak, no i miałaś jeść. No nie jesz tak jak zwykle. Moja Lidia. Ty głodny jesteś. Ty, ty w ogóle nic nie jesteś. Jesteś kobietką, jesteś kobietką. Yy, dobra, już to zostaw, idź, idź, bo chcę i chcę, chcę, chcę cię nauczyć polowania. Podrap. <laughs> Dobra, nagrywam już dziesięć minut. Yy. O, o, przyszli sąsiedzi. Czekajcie, powitam się z sąsiadami i już. No, to a ty pozmywać teraz idziesz. Sorry, przyszli sąsiedzi. Powitasz tego dziedziusia. Nie, nie wypraszaj, nie wypraszaj, nie, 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 nie. Stój. Nie jesteś aż tak brzydka. Nie tak brzydka, przepraszam. Nie jesteś aż tak wredna, żeby ją jego wypraszać. Nie, przyjazne powitanie, tak? Przyjaznie ją powitasz? Ja pamiętam, że ją miałam jako współlokatorkę i ją od razu zmieniłam, tak? Nie ma? Nie ma nikogo już więcej. Dobra, będziesz miała przynajmniej więcej tej. O, stój, będziesz, będziesz zaraz ćwiczyć polowanie. Yy, ćwicz polowanie. Dobra. No się, yy, zakończymy właśnie powitaniem naszych nowych sąsiadów. Tam mi kicha przy kocie, no sio! Bo ja ciebie nie będę się z tobą przyjaźnić. Jeszcze jak się dziadek we mnie zakocha, przepraszam, powiedziałam dziadek. Ale nie, dziadek to... Yy, nie, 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 nie. Papa, no, no, papa. Boże, ja bym wygnała moją Lidię z domu. E, dobra, ty sobie usiądziesz. Sorry, sorry, sorry. Czekaj, tu, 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 tu. Siad. Sorry, że mówię do ciebie jak do kota. Mogę go tak uchwycić, jak on się bawi tą zabawką? Nie, uchwycę, jak ona siada. Tak, odwiedzić kocią dżunglę. Nie. Wiem, żebyś y, kota uradowała, ale nie, sorry. No siadaj, siadaj. Bo chcę zakończyć już odcinek. Tak. O, ona ma obrączkę, może się zaleczę. Tak, super. Tak, ale nie chcę uchwycić tego dziadka. Jeszcze mi lodziarnia przyjechała. Dobra, może być. E, dzięki wam za oglądanie e, <clears throat> i mój kaszel. Przepraszam za, e, wam za was za mój kaszel i zapraszam was do następnego First Looka, do części trzeciej, już ostatniej. Pa, pa!